Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek nie jest dla Januszy motoryzacji, tylko dla prawdziwych koneserów, którzy doceniają modele niedoceniane. Przykładem takiego samochodu jest bez wątpienia Porsche dziewięćset czterdzieści cztery. Janusz powie, że Porsche to tylko dziewięćset jedenaście, ja mu odpowiem, że traktor, a prawdziwy pasjonat będzie się cieszył jazdą autem wyjątkowym, innym niż wszystkie. Na temat genezy powstania dziewięć cztery cztery opowiedziałem w odcinku z modelem dziewięć cztery cztery S. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to gorąco zachęcam do nadrobienia zaległości. Będzie to ciekawy wstęp do tego, co zobaczycie dzisiaj. W skrócie, Porsche wystartowało wyścigówką dziewięć dwa cztery G T P w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu Le Mans, wygrywając w swojej klasie i na podstawie tego bolidu, a raczej korzystając z jego rozwiązań, zbudowano drogowy model dziewięć cztery cztery. W podstawowej wersji dysponował on mocą stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, ja natomiast pokazałem Wam wcześniej studziewięćdziesięciokonną Eskę. Następnie dołożono turbosprężarkę i tak powstał Chocapic. Nie tak prędko. Wersja podstawowa trafiła na rynek w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, turbo natomiast zaprezentowano dopiero w osiemdziesiątym szóstym. Cztery lata wystarczyły, aby inżynierowie opracowali ponad trzydzieści zmian w konstrukcji. Jak sami stwierdzili, mogliśmy po prostu zamontować turbosprężarkę i tyle. Stworzylibyśmy wtedy turbo, ale na pewno nie Porsche. Istnieje pewna ilustracja, która przedstawia zakres tych wszystkich zmian. Możecie sobie zatrzymać film, przyjrzeć się dokładnie i przeanalizować temat. Mamy tutaj inne zderzaki, które znacznie lepiej prowadzą strumień powietrza przy wyższych prędkościach. Jest twardsze zawieszenie, które neutralizuje wyższą masę. Są inne koła, opony, hamulce, swoją drogą czterotłoczkowe z modelu dziewięćset jedenaście. Jest nowa, wzmocniona skrzynia biegów z innym przełożeniem końcowym, pojawiły się kute tłoki i de facto jest to pierwsze Porsche z takim rozwiązaniem. W dziewięć cztery cztery Turbo jest również system chłodzenia turbiny, który chroni ją nawet po wyłączeniu silnika. Zrobiono tutaj naprawdę wiele, uzyskując moc maksymalną na poziomie dwustu dwudziestu koni mechanicznych. Pojemność dla uściślenia pozostała ta sama, dwa i pół litra z czterech cylindrów. Maksymalny moment obrotowy wynosi trzysta trzydzieści niutonometrów i to brzmi już naprawdę ciekawie. Pierwszą setkę można uzyskać w mniej więcej sześć sekund, a prędkość maksymalna to dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. A tak w ogóle dlaczego stoją tutaj dwa egzemplarze? Gdyż są zupełnie inne. Czarny jest z roku osiemdziesiątego szóstego, ten jaśniejszy z osiemdziesiątego siódmego, kiedy to wprowadzono trochę zmian. Na przykład zmieniono wyskalowanie prędkościomierza z dwustu siedemdziesięciu na trzysta kilometrów na godzinę, pojawiła się kontrolka od niskiego poziomu oleju, zmodyfikowano zawieszenie, aby poprawić promień skrętu i usunięto chłodnicę oleju skrzyni biegów. Jest to również pierwszy samochód w historii, który oferował boczne poduszki powietrzne. Tak, w sportowych i usportowionych autach bezpieczeństwo było również ważne, nie tylko w Volvo. Dla fanów mocniejszych wrażeń w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku pojawiła się wersja Turbo S z większą turbiną i innymi mapami, które utrzymywały stałe ciśnienie do ładowania.
Tutaj na przykład przy trzech tysiącach obrotów jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć bara, a przy pięciu osiemset zero przecinek pięćdziesiąt dwa. No dobrze, skoro szczegóły techniczne mamy już za sobą, zajrzyjmy może do wnętrza. W przypadku czarnego egzemplarza jest ono burgundowe i to mi się naprawdę podoba. Praktycznie identycznie było w dziewięć cztery cztery S, które już kiedyś pokazywałem, z tą różnicą, że tutaj szyby regulujemy elektrycznie, a nie korbką. Naprawdę podoba mi się to wykończenie i zastosowanie tej przyjemnej w dotyku tkaniny. Pojawiła się ona w wielu miejscach praktycznie do samej podłogi. Tutaj nie ma mowy o żadnym brzydkim, tanim plastiku. Spoglądając na fotele, wyprofilowane są naprawdę ładnie. Regulowane są po części elektrycznie, po części manualnie. Tymi przyciskami regulujemy wysokość siedziska oraz kąt jego nachylenia. Z przodu natomiast mamy dwie dźwignie. Jedna odpowiada za przesuwanie fotela przód-tył, druga natomiast za regulację kąta oparcia. Dla porównania po stronie pasażera regulacji elektrycznej już nie ma. Ten fotel możemy regulować w zakresie przód-tył oraz kąt oparcia. Ale ogólnie tu jest pięknie, naprawdę podoba mi się ten design. W ogóle już z tej perspektywy widzę, że w tym aucie siedzi się naprawdę nisko. Zasiadając za kierownicą możemy podziwiać to piękne obszycie. Po oczach biją czerwone wskazówki zegarów, a jeżeli zrobi nam się zbyt gorąco od szalonej jazdy, mamy tutaj dostęp do klimatyzacji. Co ciekawe, ten egzemplarz jest wyposażony również w wycieraczkę tylnej szyby. Tak to wygląda z zewnątrz. Dla porównania z egzemplarzem, który w wycieraczkę nie jest wyposażony. Czy są jeszcze jakieś różnice? Ależ oczywiście. Tak więc zajrzyjmy do wnętrza drugiego z egzemplarzy. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy od razu spoglądając na kierownicę, to obecność poduszki powietrznej, która jest również dostępna dla pasażera. Oba samochody wyposażone są w tempomat, oba mają szyberdachy, oba mają schowki, ale czy otwierają się one w identyczny sposób? Sprawdźmy. W tym przypadku trzeba przekręcić pokrętłem w lewo, no i schowek leci, tłucze, ale nie podskakuje. Dla porównania w aucie z burgundowym wnętrzem niczego nie przekręcamy. Tutaj wystarczy kliknąć. O, schowek leci jeszcze niżej, podskakuje, ale nie tłucze. Tak więc jak widzicie, niby ten sam model, ale schowki otwierają się całkiem inaczej. Całe szczęście umiejscowienie dźwigni hamulca ręcznego jest identyczne w obu przypadkach. Jak to już mówiłem kiedyś, silnik z przodu, skrzynia z tyłu, a ręczny po lewej. Pomiędzy fotelami znajduje się zwykły schowek lub z przedziałkami na kasety magnetofonowe. Przebieg jasnego egzemplarza w tym momencie wynosi sto sześćdziesiąt sześć tysięcy mil, czyli na nasze jakieś dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Boczek oparcia wygląda w ten sposób, jest to najbardziej zużyty fragment fotela. Cała reszta wygląda dobrze, chociaż w tym miejscu pojawiła się jeszcze jedna zmarszczka. Dla porównania czarny egzemplarz jak do tej pory przejechał niecałe sto pięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Przetarcie na boczku oparcia jest naprawdę malutkie. Ogólnie można powiedzieć, że fotele są w perfekcyjnym stanie. To teraz może sprawdźmy, jak brzmią te samochody i czy w tym zakresie występuje jakaś różnica.
Pozostała nam jeszcze kwestia dwóch bagażników. Pierwszy z nich znajduje się tuż za fotelem kierowcy i pasażera. Przestrzeń na bagaże jest ładna, wyścielona skórą, ale z jakiegoś powodu zainstalowano tutaj pasy bezpieczeństwa. Po co? Aby przypiąć zakupy? Dostęp do tego głównego bagażnika uzyskujemy klikając ten oto przycisk. Spoglądając pod roletę możemy zauważyć, że przestrzeń ta nie jest zbyt wysoka. Bagażnik jest szeroki, długi, ale niezbyt głęboki. W zakresie kół oba samochody stoją na szesnastkach z ogumieniem z tyłu dwieście dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt, z przodu natomiast dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć. Wzór obręczy na jasnym egzemplarzu jest dosyć kontrowersyjny. Jak na moje oko bardziej by to pasowało do jakiejś Alfy Romeo. No ale to już musicie sami podjąć decyzję, co wam się bardziej podoba. Spośród stu sześćdziesięciu trzech tysięcy egzemplarzy Porsche dziewięć cztery cztery, dwadzieścia pięć tysięcy to wersje turbo, a skoro dziewięćset jedenaście z tych roczników odleciały z cenami w kosmos, warto rozejrzeć się właśnie za ciekawym egzemplarzem z Zuffenhausen z silnikiem z przodu. Oba auta, które widzicie, przypłynęły do nas ze Stanów Zjednoczonych. Jasny egzemplarz miał tylko jednego właściciela i w tym momencie jest wyceniony na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Czarny z niższym przebiegiem kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć koła. Wybór pozostawiam wam.